Zobacz, jakie jest 26 różnic między ludźmi, którzy przegrywają swoje życie, a człowiekiem sukcesu. Najlepiej przy każdym punkcie zapisuj sobie, po której stronie się kwalifikujesz. Life loserzy jak ognia boją się porażek. Strach przed tym, że może się coś nie udać, powstrzymuje ich przed działaniem. Life Master wie, że porażka jest zupełnie normalna i wręcz absolutnie niezbędna na drodze do sukcesu. Kiedy zaczyna coś nowego, to wręcz zakłada, że na początku będą przede wszystkim porażki i na sukces trzeba będzie trochę poczekać. Life loserzy szukają maksymalnie szybkich efektów. Chcą na przykład szybko zarobić pieniądze albo szybko schudnąć i zniechęcają się, kiedy im się to nie udaje. Life Master wie, że większość zmian przychodzi małymi krokami i jest ewolucją, a nie rewolucją. Dlatego Life Master nie zniechęca się, jeśli nie ma natychmiastowych efektów. Life loserzy myślą krótkoterminowo i nie lubią nic planować. Myślą, że życie na spontanie to taka prawdziwa wolność. Life Master myśli długoterminowo i lubi planować, przez co oszczędza dużo czasu i pieniędzy i w praktyce ma dużo więcej wolności. Life loserzy rzadko zastanawiają się, czy ich życie idzie w dobrym kierunku. Life Master regularnie ocenia, w jakim miejscu jest w życiu, czy wszystko idzie tak, jak powinno i czy może coś zrobić lepiej. Life loserzy wiecznie narzekają, że nie mają na nic czasu. Life Master zna swoje priorytety i wie, że brak czasu jest tylko wymówką, dlatego zawsze znajduje czas na te najważniejsze rzeczy. Kiedy coś poszło nie tak, Life loserzy chronią swoje ego i odsuwają od siebie odpowiedzialność. Zwalają winę na innych ludzi albo na okoliczności. Przyjmują taką pozycję ofiary, przez co są bezsilni, żeby coś lepiej zrobić w przyszłości. Life Master próbuje wziąć jak najwięcej odpowiedzialności na siebie i zawsze zastanawia się, co on może zrobić lepiej następnym razem. Life loserzy są przekonani, że wiedzą już wszystko, czego potrzebują i nie uczą się niczego na co dzień. Life Master wie, że ciągła nauka to największa dźwignia rozwoju i bogactwa, dlatego ciągle na co dzień uczy się z wartościowych książek i kursów. Life loserzy czują się nieomylni, przez co nie dopuszczają do siebie, że mogą coś robić lepiej. Life Master wie, że nie jest doskonały, dlatego jest otwarty na sugestie zmian ze strony innych ludzi i szuka ciągle swoich słabych stron, żeby je poprawić. Life loserzy unikają wszelkiego dyskomfortu i narażania się na nowe doświadczenia. Otaczają się tylko tym, co jest im dobrze znane. Life Master wręcz szuka dyskomfortu i nowości, bo wie, że to jest właśnie sposób na rozwój. Life loserzy gardzą jakimkolwiek wysiłkiem fizycznym i z roku na rok są coraz mniej sprawni. Life Master wie, że sprawność fizyczna jest bardzo ważną rzeczą w życiu, dlatego kocha sport i wysiłek fizyczny. Life loserzy nie zwracają uwagi na to, co jedzą i trują się mocno przetworzonym jedzeniem, słodyczami czy alkoholem. Life Master unika na co dzień niezdrowej żywności i używek, bo zdrowie jest dla niego ogromną wartością. Life loserzy spędzają sporo czasu na pustej rozrywce, takiej jak na przykład przeglądanie losowych treści w social mediach, które tylko zabijają czas. Life Master kocha rozrywkę, ale wybiera ją świadomie. Unika rozrywki, która długofalowo uzależnia albo obniża poczucie szczęścia. Life loserzy są pasywni, czekają biernie na wszelkie zmiany, na przykład na lepsze relacje czy lepszą pracę. Life Master aktywnie działa, żeby osiągać swoje cele. Life loserzy odcinają się coraz bardziej od innych ludzi i wolą samotnie spędzać czas. Boją się poznawać nowe osoby i z wiekiem przez brak treningu ich umiejętności towarzyskie są coraz słabsze i czują się coraz bardziej samotni. Life Master wie, że relacje to czynnik, który potężnie wpływa na poczucie szczęścia każdego człowieka, także introwertyka. Dlatego dba o swój związek, o swoje przyjaźnie i jest otwarty na poznawanie nowych ludzi. Life loserzy mają przekonanie, że ciągle im się coś należy, czy to od państwa, czy od innych ludzi. Life Master jest otwarty na pomoc innych, ale nigdy jej nie wymaga i liczy przede wszystkim na siebie. Life loserzy nie mierzą żadnych rezultatów swoich działań, przez co nie wiedzą, w którą stronę idą w życiu. Life Master świadomie śledzi wszystkie postępy w tych dziedzinach, na których mu najbardziej zależy, bo wie, że ma kontrolę tylko nad tym, co regularnie mierzy. Life loserzy nie są świadomi, że mają różne nawyki, które kształtują ich życie, przez co nigdy nad nimi nie pracowali i większość tych nawyków im nie służy. Life Master świadomie projektuje swoje nawyki i dzięki temu ma większą kontrolę nad swoim życiem. Life loserzy nie kontrolują tego, ile pracują, poświęcają większość swojego życia na pracę i zaniedbują inne sfery swojego życia, czego potem na starość żałują. Life Master wie, że prawdziwy życiowy sukces osiągnie tylko wtedy, kiedy znajdzie równowagę i zadba o wszystkie sfery swojego życia. Life loserzy żyją w przeszłości albo w przyszłości. Mają przekonanie, że kiedyś jak coś się stanie, to wtedy dopiero będzie życie. Life Master wie, że kiedyś nigdy nie nadchodzi, dlatego skupia się na życiu w tu i teraz. Wie, że cel jest dużo mniej ważny niż droga do celu. Life loserzy panicznie boją się oceny innych, wręcz paraliżuje ich strach przed tym, co inni sobie o nich pomyślą. Life Master słucha innych, wyciąga wnioski, ale ostatecznie i tak sam podejmuje decyzję i robi to, co on uważa za słuszne. Wie, że to, co mówią lub myślą o nim inni ludzie, więcej mówi o tych ludziach niż o nim. Life loserzy zazdroszczą innym sukcesów. Life Master cieszy się z sukcesów innych ludzi i czerpie z nich inspirację. Life loserzy mają podejście konkurencyjne. Cieszą się z porażek innych ludzi, bo mają przekonanie, że im inni mają gorzej, tym oni mają lepiej. Dlatego nie pomagają innym odnosić sukcesów i nie dzielą się wiedzą. Life Master wie, że im więcej wsparcia i pomocy da innym ludziom od siebie, tym więcej sam wsparcia otrzyma od innych ludzi. Wie, że częścią osobistego sukcesu jest tworzenie dookoła siebie całego społeczeństwa innych ludzi sukcesu. Dlatego z przyjemnością pomaga innym i dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem. Jeśli się z tym zgadzasz, to zachęcam, żeby już teraz udostępnić ten film swoim znajomym. Life loserzy bardzo łatwo krytykują innych ludzi, kiedy coś im się nie spodoba. Nie zależy im na konstruktywnej krytyce, po prostu wylewają bezmyślnie swoją dezaprobatę. Life Master jest wyrozumiały dla innych i ostrożny w ocenianiu. Wie, że każdy ma prawo do swojego zdania i każdy popełnia błędy. Kiedy wyraża swoje krytyczne zdanie na jakiś temat, to robi to merytorycznie i spokojnie. Life loserzy wierzą, że jeśli teraz czegoś nie potrafią, to tak już zostanie. Life Master wie, że może być znacznie lepszy w dowolnej czynności, jeśli tylko zacznie ją ćwiczyć. Life loserzy nie mają dystansu do siebie i łatwo się obrażają. Life Master przyjmuje otwarcie krytykę i wyciąga z niej wnioski na przyszłość, jednak zachowuje do niej zdrowy dystans emocjonalny. Life Master wie, że dużo szybciej rozwinie się w towarzystwie innych Life Masterów. Dlatego bierze udział w lidze lifemasters.pl, która zamienia codzienność w grę i ułatwia utrzymanie wszystkich wartości Life Mastera. Robert Marchel, lifemasters.pl.